Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. W nowym cyklu społecznym Wzorce współczesności dziś naszym gościem będzie Konrad Berkowicz, poseł Konfederacji, ksywa 990. Człowiek, który uczy niebogatych Polaków, jak sobie radzić w trudnych warunkach ekonomicznych, jak skutecznie robić zakupy i ściągać reparacje wojenne. Jeśli nie da się od Niemców, to osobiście od Szwedów za potop szwedzki, jakby co. 27 października tego roku Radio Z najpierw, potem inni dziennikarze ujawnili, że pan Konrad Berkowicz wyszedł z IKEA z towarami o wartości blisko 400 zł, ale zapłacił tylko za jeden z tych towarów. Przyznał się do tego, kiedy został złapany, został nałożony na niego mandat 500 złotowy, zapłacił, no i pewnie uznał, że wszystko jest w porządku. Zastanawiałem się, bo nie chcę na ludzi napadać tak od razu, nawet jeśli nie zgadzam się z nimi w ich poglądach, czy to jest możliwe. Więc przyjrzałem się, a co takiego wyniósł, co mógł pominąć. Otóż miał tam na ladę wystawioną patelnię z przykrywką 25 cm. Zestaw 18 talerzy, to musi być ciężkie. Dwa opakowania torebek strunowych po 60 sztuk, to jest lekkie. Fartuch kuchenny, ok, może gotuje. Dwa kable USB, ok, może przesyła. Jakieś obciążniki do tych kabli USB, nieważne. Łączna wartość 394,95, zatem niemal 400 zł. Jak się tłumaczył? Tłumaczył się, że miał na uszach słuchawki, słuchał czegoś, nie wiem czego, zresztą nie obchodzi mnie to. Może słuchał głośnej muzyki, może przemówienia Mentzena, no nie wiem, cokolwiek słuchał, jego sprawa. Wolno słuchać, czego się chce. I była to zwykła nieuwaga, jak mówił pan poseł Berkowicz, czyli skanował, no bo w zwykłej kasie to by mu zeskanowała pani, zwykle panie tam siedzą, więc musiała to być samoobsługowa. Przeciągał, skanował, odkładał, zapłacił, wyszedł. I teraz tak. Najpierw uzyskałem informację, że robił zakupy na 9 tysięcy. Gdzieś to padło w mediach. No to pomyślałem, jak robił na 9 tysięcy i nie zeskanowało mu się coś za 400, może to jedna rzecz, dwie, okej, mogłoby się zdarzyć. Nie powinno, oczywiście, i należy ponieść tego konsekwencje, ale nie wykluczam człowieka z grupy ludzi posiadających jakiś tam swój honor i uczciwość, bo się pomylił. No to sprawdzamy, sprawdzamy. I sprawdziłem. <laughs> Zanim powiem, co sprawdziłem i jak to widzę, to sprawdziłem też samego Berkowicza, bo ja go nie śledzę. No, generalnie mówi się o nim, że to jest wolnościowiec, bo jest za wolnością rynku. Ja w zasadzie też. Za wolnością wypowiedzi. Jako dziennikarz muszę mu przyznać rację. Chociaż nie podoba mi się, że jest za wolnością wypowiedzi pod warunkiem, że ktoś nie mówi czegoś, co sam uważa za tabu, on albo jego religia. Bo wtedy tego nie wolno mówić ani robić. Wolność wypowiedzi jest trochę jak machanie pięścią, moim zdaniem. Wolno mi machać we wszystkie strony, z dowolną prędkością, ile chcę. Pod warunkiem, że nie grzmotnę kogoś w nos. Jeśli go grzmotnę, to odpowiadam za to. I wolność wypowiedzi oczywiście powinna istnieć w sposób absolutnie zagwarantowany konstytucyjnie. Ale jeśli kogoś tą wypowiedzią grzmotnę w nos, a nie jest to bandyta, przed którym się broniłem, to muszę ponieść odpowiedzialność i o tym trzeba pamiętać. Sprawdziłem więc komentarze pana Berkowicza na różne tematy jako wolnościowca. Otóż była sobie parada LGBT. I pan Berkowicz napisał: parada LGBT w Warszawie, półnagi mężczyzna w stringach, lewica oczywiście nie widzi problemu. Pal licho, co widzi, co nie widzi lewica, ale widzę, że pan Berkowicz widzi problem. Wolnościowiec widzi problem, bo ktoś zachowuje się w sposób, który mu się nie podoba. Czy ten człowiek półnagi w stringach, no ja bym tak nie wyszedł. Nie chciałbym, nie widzę powodu. Ale czy ten człowiek ma prawo wyjść tak na legalną demonstrację? Tak. Czy uczynił tym komuś krzywdę? Nie. Czy złamał prawo? Nie. Dlaczego więc wolnościowiec kpi z kogoś, kto działa zgodnie z prawem i reprezentuje to, co chce reprezentować? Poza tym, jak wolnościowiec może walczyć o to, żeby religia jedna, spośród 4000 istniejących na świecie, jedna religia pozostała w szkole i nazywa ją fundamentem naszej cywilizacji? No prawdą jest, że 1000 lat temu nasza cywilizacja została najechana przez wojska, którymi pośrednio zarządzał Watykan Ogniem i mieczem narzucono jedną konkretną religię i w tej chwili większość ludzi na terenie Polski formalnie jest wyznawcami jednego odłamu jednej religii spośród tysięcy. Okej, no taka jest historia, ja się z nią nie kłócę. Ale jak wolnościowiec może twierdzić, że ta akurat religia jest jedyna prawdziwa i ją należy nauczać w szkole? W świeckim państwie? Wolnościowcu? Masz prawo być wyznawcą, okej. Ale religia w szkole to jest zaprzeczenie jakiejkolwiek wolności. A totalna krytyka strajku kobiet w 2020 roku. To nie są protesty kobiet, pisał Berkowicz, lecz lewicowych ideologów, którzy chcą zalegalizować zabijanie nienarodzonych dzieci. Wolnościowiec. Oczywiście nie będę tu podejmował wielkiej, fundamentalnej dyskusji o tym, czy zarodek, blastula, gastrula, 16 komórek to jest dziecko, czy nie jest dziecko. Nie chce mi się. Tym zajmują się naukowcy, świeccy, bo innych nie uznaję. I to już określono. Nie moja sprawa, to znaczy nie dotyka mnie bezpośrednio. Ale człowiek, który nazywa się wolnościowcem, liberałem, libertarianinem, coś za dużo zakazów rzuca w przestrzeń publiczną. Kiedy muzułmanie modlili się w hali Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w ramach jakichś tam działań, no to Berkowicz także to bardzo krytykował. To kontrowersyjne, niecodzienne, nie powinno się zdarzać. Wolnościowiec. Panie wynoszący rzeczy z Ikea, wolnościowcem nie określa się kogoś, kto uważa, że wolno mu robić, co sobie chce. Krzywdzenie innych jest łamaniem praw. Wolnościowiec zgadza się na wszystko, co nie jest łamaniem praw i norm, na które społeczeństwo się umawia. I w kodeksie karnym, w konstytucji i po prostu wśród norm społecznych obowiązujących między innymi wszystkich ludzi na terenie państwa. Nie wiem, czy pan Berkowicz czytał Politykę Arystotelesa. Niekoniecznie w oryginale, bo mnie te literki greckie tak biegają, nie bardzo umiem, ale mamy tłumaczenie. Arystoteles po raz pierwszy nazwał człowieka zoon politikon, albo tak jak dziś częściej mówimy, politikon zoon. Dosłownie zwierzę społeczne. Ale w tym znaczeniu pierwotnym oznaczało to istotę żyjącą wspólnie z innymi w polis, dlatego politikon. Polis, czyli to były te państwa miasta, tak? Wspólnoty. Jesteśmy wszyscy politikon zoon, bez tego nie bylibyśmy ludźmi i musimy pewne normy brać pod uwagę, przestrzegać ich.
Wolnościowiec. W zasadzie za wieloma twierdzeniami ogólnymi wolnościowców mógłbym stanąć. Ale pan Berkowicz jest wolnościowcem wybiórczym, czyli wolno to, co ja uznaję, że wolno i absolutnie nie wolno tego, co mi się nie podoba. Nie, mnie się nie podoba taka postawa, bo w pewnych kwestiach, jak wynoszenie rzeczy z IKEA, wolność totalna, tak? Wolnościowiec, więc mi wolno. A wolno zabić prezydenta? Nie wolno, chociaż pewni ludzie uznali i w tej książce Zabić prezydenta pokazuje to bardzo dokładnie. Kto chciał, kto zawarł takie przymierze wewnętrzne w służbach specjalnych, kto postanowił zlikwidować prezydenta i co przyniosły takie działania. Akcja zaczyna się od 1 czerwca, od dnia wyborów prezydenckich i opowiada i o fałszowaniu, i o dziwnych aplikacjach, i o systemowym fałszowaniu samych kart wyborczych, o wszystkim, co się działo później z Sądem Najwyższym, tak zwanym, o zaprzysiężeniu prezydenta przez Hołownię. Dopiero w tym momencie zaczyna się rozbieżność rzeczywistości z akcją fikcyjną, którą pokazałem w tej książce. Kto chce, może podczytać, jest tutaj dużo i o służbach specjalnych, i o osobistych motywacjach niektórych ludzi, i o wizjach Polski, a przede wszystkim pokazuje tutaj, że przemoc w polityce zawsze prowadzi do czarnej pieczary, zawsze prowadzi na manowce, zawsze niszczy społeczeństwo, niszczy także tych, którzy tej przemocy się dopuścili. Polecam także serię Operacja Hydra. Widzicie 6 książek, bo to są książki skorelowane z sobą. Bardzo młodzi ludzie, jeszcze niepełnoletni, wyszkoleni przez prywatną fundację do zwalczania przestępczości młodzieży, wchodzą w niebezpieczne środowiska przestępcze ludzi, którym się wydawało, że są wolnościowcami, czyli wolno im wszystko. Wolno im handlować narkotykami, wolno im porywać, wolno im handlować ludźmi. Wolno, wolno, wolno. Handlować bronią, wolno zabijać w ramach jakichś tam kultur sekt. Wielu niebezpieczeństwom ci młodzi ludzie zapobiegli. Polecam tę książkę także nie tylko młodzieży, nie jedną, 6. Akcja toczy się w tym samym czasie, więc te 6 powieści jest skorelowanych co do sekundy. I ten jeden tydzień z życia sześciorga młodych ludzi pokazuje rok 2000, więc dla niektórych to już jest archiwum X, ale te zagrożenia pozostały, techniki się nieco zmieniły, ale sposób patrzenia na zagrożenie i jasność walki z nimi pozostała, więc polecam tę serię. Jest wznawiana, za 10 dni mniej więcej powinna wyjść z drukarni.
I będzie do wzięcia. Dziękuję wspierającym, tym, którzy mi kupują kawę. Tu w pierwszym komentarzu jest wszystko, czyli i możliwość kupienia mi kawy przez link Buy Coffee i wpłaty bezpośrednio na konto, bo wielu o to się upominało. Jest konto i dziękuję także za wpłaty tam. Dziękuję za to, że przybywa ludzi, którzy tutaj przyciskają wspieram. Pamiętajcie, że pewne filmy albo pojawiające się komentarze tylko dla wspierających, no to siłą rzeczy z technicznego punktu widzenia na YouTube są tylko dla tych, którzy wspierają mnie przez przycisk wesprzyj czy wspieraj tutaj. Dziękuję serdecznie tym, którzy mnie wspierają, ale w sposób automatyczny nie mogę im udostępnić takich treści tylko dla wspierających. Znalazłem na to furtki, ale ważne, żeby było wiadomo. Drodzy Państwo, moralizujący o wolności Konrad Berkowicz z wykształceniem wyższym technicznym, bo kończył AGH w Krakowie jako informatyk, może sobie przy tym być fundamentalistą, konserwatystą, może być informatykiem pro-life, wolnościowcem widzącym problemy w facecie idącym w stringach, wolnościowcem, który zakazuje kobietom decydować o swoim ciele, wolnościowcem akceptującym tylko jedną religię z wachlarza ponad 4000. No to tak jak Mentzen. Wolność, ale tylko gospodarcza. Najlepiej tak jak Mentzen, żeby mógł z bratem zarabiać pieniądze na hazardzie, to będzie wolność, tak? A społeczna wolność? Nie. Wolność, która pozwala ludziom chodzić różnymi ścieżkami? Nie. Ale czy wolnościowiec może się posunąć w swoim życiu tak daleko, żeby kraść? Jak mówiłem na początku, nie chciałem od razu przylepiać mu łaty, bo go nie lubię. Mógł coś przeoczyć, tak? Wydał 9000, no. Otóż nie. Sprawdziłem, okazało się, że to nie są zakupy za 9000. Na jego paragonie widniało 9,90 za jakąś łyżkę cedzakową. Chłop se kupił mikrodurszlak <coughs> i, przepraszam, zapłacił 9,90, a wyniósł towaru tam 10 kg, bo przecież te talerze ważą sobie. I nie zauważył tego? No ludzie, słuchawki niczego nie usprawiedliwiają. Mógł nie słyszeć pikania tej kasy. Ale przecież wiedział, że kupił towaru za więcej niż 100 złotych. Terminal powinien zażądać PIN-u. Nie zażądał. On tak przyłożył pik, pik i wyniósł.
Mam więc proste przesłanie do Berkowicza, panie. Jeżeli w tej sytuacji nie załapał pan, że coś jest nie tak, to jesteś pan idiotą i powinieneś pan odejść z polityki. Jeżeli zaś załapał pan, albo co więcej działał celowo, no to jesteś pan złodziejem i powinieneś pan odejść z polityki. Tak czy inaczej, tacy ludzie, niezależnie od prezentowanych poglądów, powinni odejść z reprezentowania innych, bo to jest po prostu wstyd. Zatem drzwi otwarte, liczę na pańską deklarację, wolnościowcu, bo wolno nie być politykiem. Tak to widzę.